Dobry wieczór, więc to będzie krótka piłka, bo lecę ćwiczyć, ale chcę powiedzieć ważną rzecz. Ja bardzo dziękuję za te wszystkie miłe słowa, które dzisiaj do mnie napłynęły zewsząd, za te, to już w setkach leci lajków. I chciałam powiedzieć jedną ważną rzecz i informację. Jeżeli ja sobie zdałam sprawę, że różnica pokoleniowa na moim kanale jest taka, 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 taka jeszcze większa, więc zauważyłam, że pokolenie 50+ nie ma Insta. Moje pokolenie jeszcze ma. Nieważne. Zresztą rozstrzał jest dość konkretny, ale są ludzie, którzy nie mają w ogóle social media, bo nie wierzą w to. No i ja ich rozumiem. I chciałam powiedzieć, że na YouTube, gdzie mamy dostęp wszyscy, i proszę tego nie zakładać, bo jeżeli to jest wbrew wam i nie wierzycie w to i w ogóle, proszę tego nie robić. Więc ja będę wrzucać na YouTube wszystkie moje posty. Proszę wejść w posty i tam będą wszystkie informacje, żeby nic nie ominęło tych, którzy nie chcą mieć Facebooka, Instagrama i tych wszystkich TikToków i tych wszystkich innych rzeczy, bo są też ludzie, którzy uważają wciąż, że social media to jest samo zło. Więc ja to od razu mówię tutaj, zapowiadam, że dla tych ludzi, którzy tego nie uznają, proszę nic nie robić, proszę zostać na tym YouTube. Ja będę tam udostępniać wszystkie moje posty. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Mam nadzieję, że mieliście fajny dzień. Mam nadzieję, że nie mieliście takiego początku dnia, jak ten biedny pan, co płakał w aucie, co wam <laughs> opowiadałam. I co wam jeszcze chciałam powiedzieć? A, wsparcie techniczne. No słuchaj, papi, I love you forever. I w ogóle pamiętajcie, że jak oddajecie dobrą energię, to to do was zawsze wraca. Nie ma w życiu przypadków. Ja wczoraj poznałam fantastyczną osobę, z którą będę współpracować, ale o tym będzie, jak wrócę do Polski. Ja myślę, że ja zrobię z tą osobą bardzo fajny projekt, słuchajcie, który na pewno zmieni oblicze polskiej edukacji, mam nadzieję. Ja jestem po studiach pedagogicznych, więc temat jest mi dość bliski. Pozdrawiam. Miałam bardzo miły wieczór i w ogóle osoba poznana z przypadku. Coś niesamowitego. Ale jaki przypadek, słuchajcie, ja wrzucam post o odchudzaniu, o psychodietetykach rozmawiamy, mówię wam, że macie kupić zeszyt, talerz z miarką, a tu zaczepia mnie w ogóle znikąd jakiś psychodietetyk. Nie jakiś, bo to nie byle kto. To jest ktoś, kto wydał, słuchajcie, książki sam. I to jest bardzo ciekawa osobowość, ale jeszcze jej nie znam na tyle, ale poznam oczywiście, bo ja tego nie odpuszczę. Więc pierwsze co po wylądowaniu w Polsce teraz, za niedługo, idę się z nią spotkać, żeby ją poznać, pogadamy w ogóle. Jezu, ja się tak cieszę, bo to w ogóle wyszedł taki nieprzypadek z przypadkowego forum. No słuchajcie, no samo to tak jak poznałam Martę Markiewicz, no w ogóle z przysłowiowej, no. No właśnie, ale my nie mówimy brzydko na tym kanale, tylko czasami.
No i to była taka fajna, fajna sprawa. Także dziękuję serdecznie. Wszystko będzie na YouTube. Proszę nie zakładać social media. Dotrę do Was i gołębiem pocztowym, jak będzie trzeba. No to słuchajcie, co chciałam Wam powiedzieć na koniec, że mam nadzieję, że mieliście tą chwilę i usiedliście na tyłku dzisiaj, że w ogóle wyłączyliście cały świat. No i ten telefon przeklęty, który jest przekleństwem dzisiejszych czasów. Ja byłam ostatnio na kawie i zrobiłam zdjęcia, jak wyglądają dzisiejsze kawy, gdzie siedzą Państwo w różnym wieku, jest niedziela, świąteczna zresztą, idąc wspólnie spędzić czas i siedzą na telefonie. Okropne to jest. To jest po prostu okropieństwo tych czasów. Wiecie co? Mi się w ogóle te czasy nie podobają. Ja to bym się cofnęła, słuchajcie, wiecie gdzie? W lata 20., w lata 30. Nie za długo, bo ja w ogóle kocham te meble przedwojenne i w ogóle tamten czas. Te pisanie listów, stawianie pieczątek i te pióro wieczne, które tak pięknie poprawi waszą neuroplastyczność. Ja was błagam, piszcie piórem wiecznym. To jest magiczny przyrząd, który wyreguluje wasz umysł, nauczy was cierpliwości i będziecie mieli poważną zmianę w charakterze dzięki temu. Także bardzo Wam polecam pisanie piórem wiecznym. I pisanie listów w ogóle, bo to jest takie fajne, o tym się zapomina. No i może na tym koniec. No, to miłego wieczoru i ja jeszcze później trochę posiedzę w sieci, bo chcę zobaczyć, kto dzisiaj mnie spotka, z kim zaraz polecę się, jak wyląduję. Słuchajcie, ja w ogóle jadę do kogoś, kogo nie znam, spontan totalny w moim ulubionym miejscu w ogóle we Wrocławiu. Zapraszałam Was też na spacer ze mną. Korona Gór Polskich. W ogóle jest teraz, wrzucę Wam zaraz marsz, słuchajcie, piechurów. Pozostać w korku, lepiej iść na piechotę. Jest taki ogromny marsz, tam jest 110 kilometrów z Zakopca do Krakowa, czy coś takiego. Ja Wam to wrzucę w detale. I wiecie co? My nie będziemy stać w korkach, tylko będziemy chodzić na piechotę. Niech ja wrócę do tej Polski, to tylko 3 miesiące i będziemy działać. Wszystko się pali i tak ma być. I tego się trzymamy. Miłego wieczoru, wariaty. I pamiętajcie, zen, wyciszenie i przez 5 minut chociaż w ciągu dnia was nie ma. Czas dla siebie. To jest najważniejsze na świecie. Wszystkiego dobrego. Cześć.